Kopują piłkę przed siebie. Żadna z drużyn nie potrafi nieco dłużej nią zagrać. Teraz Arfield. Dobra, prostopadła piłka, nie było spalonego. Lovell i prawie że tak! Wybił piłkę ostatecznie z linii bramkowej Darren O'Dea. Artura Boruca, spójrzmy raz jeszcze, doskonałe podanie Arfielda. Scott Arfield, 20-latek, reprezentant młodzieżówki szkockiej. Lovell, no to byłby gol. Bez wątpienia, no z tego ujęcia, z tego szerokiego planu, tak do końca to nie było jasne. Gordona Strachana. Lee Bullen. Piłka w pole karne i teraz szansa Boruc. Doskonale broni strzał Neila McCanna. Do prawej strony w dwóch ostatnich sytuacjach, które sobie drużyna Gordona Strachana stworzyła. Teraz ładny strzał i słupek! Ratuje Celtic Glasgow i Artura Boruca. Doskonała okazja na wyrównanie. Strzelał Stewart. Mark Stewart, 20-latek. Spójrzmy raz jeszcze. Dobre przyjęcie, 20 metrów. No i nie miałby tutaj większych szans Artur Boruc przy tym strzale. O, piłka jeszcze skozłowała. Na